Jak dobrze wiecie, pod koniec zeszłego roku mieliśmy ogromną zajawkę na modowany serwer Pandy, który był Rust modem, nazywał się koth, King of the Hill, rozwijając skrót.
Leży, leżą, leżą, leżą.
Spędziliśmy tam prawie dobry miesiąc, ja przegrałem tam naprawdę dużo godzin, wleciało z tego dość sporo odcinków i cały czas gdzieś tęsknimy za tym serwerem i chętnie byśmy pograli na czymś podobnym.
Jeszcze jeden.
Tak więc w końcu ostatnimi czasy zdecydowaliśmy się pójść zagrać na Rust modzie.
Tak? A nie, dobra, w mieście jest, dobra.
Tak, gramy w Rusta, ale w Unturned.
Dobra, drugi dead.
OMG, ale fajna baza.
Daj Kryczkowi to, masz to z ziemi, podnieś tego hazmata.
Ale kozak. Macie jakiegoś guna?
Czekaj.
Może, a umiesz grać?
<laughs> Ja? Oczywiście. Jak mam zmieniony view model w gierce, to ten kałaszek wygląda śmiesznie. Taki malutki.
Dostałem.
Simon.
Dostał, leży jeden, leży jeden.
Ja nie wychylam.
Są tu.
Dobrze.
Leży.
Jeszcze jeden? Masz góra.
Jeszcze jeden. Low. Padłem.
Leży, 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 leży.
Tu.
To jest typowy <laughs> Polak. Mat po zginięciu, naprawdę. Ale słodki bambiczek Polak.
Dobra, mam tego typa.
Dobra, widzę go.
Leży. Nice. O, kałaszek.
Ej, biega, zielony.
Gdzie? Aha, górka. Nice.
Leży.
Masz jakąś broń na sobie, czy ci rzucić kocha?
Już możesz rzucić kocha.
Dostał, dostał. Dostał w chuj.
Dawaj się, Expos. Idzie po lód.
Wybieg, wybieg za tego drzewa. Ale to jest dzieciaczkowy gameplay.
Bez itemu pewnie.
Leży. Nie, nie leży.
Ja pierdolę. Leży, leży, zabiłeś.
Chowanie od razu na volta podczas walki to powinien być taki kombat jak na kotchu, że no nie wiem, no XD trochę z tym voltem. Że... O kurwa, jest jeszcze jeden.
To jest pewnie.
To on, za drzewem.
Biegnę.
Na 345.
Dostał. Super.
Dostał, leży. Mnie dwóch Polaków, ta.
To tepam.
A, czekaj, ja najpierw cię tepnę i wtedy możemy biec. Bieg na dół. Jest, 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 full stuff.
Dobra, dawaj.
Leży.
Leży. I drugi daleko.
I tam dalej jeszcze jeden, no. Widzę. Leży.
Super.
Ja nie wiem, ale to wprawa z kotcha jednak <laughs> jest, to nie wiem, to się tak przyjemnie strzela, holy shit. Ej, jak mogę ubrać set normalny mając...
Miałem modelery?
Jeszcze
Jest jeszcze
Oho!
Jeszcze jeden.
jeden.
Kurde, dobra, tepaj.
To ten sam, to ten sam. O, za drzewem. Ej, kurwa, plecy dostaję. Stary. O kurwa, ten Jensen plecy.
Dobra.
Zostaw mi
TPAA. No ja nic nie zbieram.
O, super. Mnie tepnąłeś.
Dobra.
Jest tu pod nami.
Ta, ta, ta. Tam w drzewach, w drzewach, w drzewach.
Znaleźć mnie? Akceptuj mnie.
Dobra, to widzę, widzę.
Nie tepnęło mi ciebie. Jeszcze jakaś stara.
Dostał dwa razy.
Nie żyje.
Nice, nice. Ja ubieram kałacha. Dobra.
Ej, jakie jest ammo do tego czegoś?
Dobra. Jeden leży, jeden leży.
Dojeżdżam ich, jeden za drzewem, oni się tepają.
Za skałką.
383, 350.
Leży, leży, leży ten James.
Nie wiem, do kogo mogę tepa.
Leży. Na skałce? Zielony? O kurwa! O, żyje!
A ja tylko widziałem te kule, kurwa, lecące.
Wo.
I need to tap out and take him.
Oni są tam na górce. Dobra, nice, potrzeb.
Ej, Retu, jaki masz hełm? Masz hazmata?
Nie, ej, jest jeszcze jeden! O.
Super. Czy kurwa, ja dobrze słyszałem deszcz?
Leży.
Super. Czekaj, czy schował.
Nie wiem, chyba nie, bo uciekał i się chyba medował.
Dobra, teraz na EB.
A co to za bambiczek se tam lutuje?
To jest taki łącznik pomiędzy.
Kurwa.
Dobra, to chyba wszystko.
Wal go. Kurwa.
Dostał.
Padam.
TPA cycuch.
Padłam.
O kurwa.
Czemu powiedziałeś padłam?
Kurwa.
<laughs>
Cicho. Zamknij ryj, emocje. No kurwa. Emocje, kurwa.
Dwóch się.
Padłam!
To w chuja też.
Leży?
On kolegę tepnął.
Super.
Raszuj, raszuj, na dachu się będzie zbierał golas. Raszuj dach.
Leży?
Super.
To była roślina, sorry.
A, no, no.
O, dobrze, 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 dobra roślina. Ostrzel ją w razie, dla pewności.
Tu jest chyba jakaś rajded backa.
Nie wiem, ale ktoś tutaj miał niezłą kamperkę na lotnisko. Oni się pizgają gdzieś blisko.
O kurwa. No na lotnisku spadł.
No z tej bazy gość wali, ty, byku. Albo w środku?
Nie mamy podbudówki.
Ty, oni się w bazie walą. Ty.
<laughs> Chłopcu na czworak.
Zabił mnie, kurwa, jest na prawo zaraz. Proszę, jest obity. Wskoczcie tam, wszedł na górę po schodach.
Fuck, nie mam.
Karabin w
Zabiłem go, wykrwawił się.
Dobrze, nice. Ty, ale czy to nie wiadomo, czy to nie był, czy to był last. Ja idę w górę.
Nie, na pewno nie.
tym pokoju.
Dobra, ja jestem na wieży i nikogo nie widzę. Gdzie oni są?
Kurwa, łatwo jak obieranie ziemniaków.
Essa. <laughs>
Tam
<laughs> Ej, ale teraz pytanie, czy to był raid, czy nie? I gdzie drop, tak by the way.
Dobra.
<laughs>
Cycuch.
Ja pierdolę, dobra.
Muszę się skupić.
Ja mam tu przy lotnisku jakiegoś chłopa.
Uważaj, tu ktoś był, Cycu.
A, za skałką mi się kampi frajer.
Się zbiera, wiesz.
Widzę ich.
Dobra, ja zabiłem jednego.
Jeszcze jeden, biegnę do ciebie.
Jest, jest, jest.
Jest, biega po brzegu.
Czego? Dobra.
No dedaj O, lera ze skinem, co jest?
To?
No?
Widać,
To na dole.
Ty, nie, co jest?
że lepszy niż kot.
Ja ją podniosłem i skin zniknął, to chyba dlatego, że ja nie mam. Ej, tu jest pełno itów, chodźcie, druga
Jest tam coś do zebrania.
Biegnę, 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 biegnę.
lera ze skinem. Ile ammo?
Poczekaj, nie zbieraj tej elery.
Tu jest tyle itemów, chłopy.
O kurwa!
Chłopie. Tu jeszcze jeden leży. I jeszcze jeden gdzieś chyba za drzewem.
To epickie stanął.
<gasps> Tu jeszcze więcej, jeszcze więcej. Zbierajcie to wszystko. Bolcik, elera kolejna. Ej, za drzewem!
O kurwa!
Leży. Uważajcie, bo oni mogą się tu gdzieś respić, tepać, czy chuj wie co.
Był na pewno.
Oho, możemy zobaczyć, gdzie leci drop.
Home.
Ej, z oila, Denver, odsuń się, odsuń się.
Kurwa.
Ale zjebałeś, tepaj do mnie.
Ale uważajcie od prawej.
Dobra, zabijmy kurwa na homa.
Fucking gamma, szybko. No czekaj, tylko ten się musi zebrać.
Poczekaj, daj mi ziemię.
Ej, płynie w wodzie jeden, jeden płynie wodą.
Ten z wody dead? Tam w wodzie może być jakiś full gear, ale tam na tym oilu frajer kampi dalej. Widzę go na tym oilu.
Możecie mieć... Macie typa na plecach.
Bo się słyszę ja.
Gdzie?
Plecy.
Przeskakuję za skałkę?
Nie żyje. Ten ze skałki.
No dawajcie, kurwa, nie mam medów, nic.
Tak, możemy schomować. Patrzcie, jaki backpack. Widzisz to? Widzisz to? Widzisz to? Pa.
O kurka, wódka, bella.
Pokaż. A to military.
Ale skiny mieli dojebane.
Stary, oni jacyś to jakieś totalne, kozaki.
O, i już widzę. Ktoś nie zebrał znaku, ktoś nie zebrał sprężyny.
O, jest taki jeden, co tylko niszczy, bo się kurwa schylić już nie może, tak ulany jest.
Ktoś nie zebrał.
Nie, bo mi się kurwa padają na...
<laughs>
Nagram wam to.
No, o, no, no.
Semik mi dropnął lamusie. I high quality.
Co ci dał, co ci dał, co ci dał? Mów nam, co ci dał, co ci dał?
Oby high quality metal.
Dostałem.
Co?
O.
Co to i co?
Co? Co?
Bo taką snajperkę, że wygląda, jakby ci miało głowę urwać. Pa, czekaj, stań w miejscu, stań w miejscu, na VIPowym wam wyślę screena, nie?
Bardzo dobrze.
O kur... Ten gość klepie twoją dupeczkę w dupeczkę.
O.
Co robisz? Dorzuć ją tą kukurydzę, proszę cię. Jestem głodny.
Dobra.
Wojna! A!
<laughs> Zielony.
<laughs> Proszę, daj, proszę. <laughs> Zobacz, o, o.
<laughs>
Lagi masz znowu.
<laughs> Unboxing, robimy unboxing.
O, w środku eksplozyw.
Cope. Explosive, o właśnie. Jeszcze tylko 8.
To ludzie wpisują.
Zobacz, Expos, zobacz. Widzisz ten księżyc? Widzisz te gwiazdy na niebie? Rozkoszuj się chwilą, okej? Doceń. Matka natura to wszystko stworzyła, zobacz. Strzel do nieba w ramach podziękowania.
Nie marnujcie ammo.
Super.
Kiedyś to wszystko będzie twoje.
A co muszę zrobić?
Musisz przegrać 100 godzin na skałowni.
O!
<laughs> To proszę, to jest niemożliwe. Wolałbym, żeby <laughs> zachorował na raka.
<laughs> No dobra.
A nie, w sumie to jednoznaczne.
Jest na samej...
Help! Jeszcze jeden na skałce.
Jest skałka.
Leży skałka.
Super.
Jeszcze jeden wyżej biegnie.
Granat.
Ale to dużo metalu chociaż.
To...
Jest tu chłop, się zbiera.
Nie mam tych stringów nawet.
Zajebcie ich.
Leży. Tutaj hazmat i LRK z dużo ammo. To nie byłeś ty, czy to byłeś ty? Oho, koło mnie chłop w bazie. Dokąd? O kurwa! Jeden, drugi łapadł.
Ta, zrobiłeś dwóch.
Ty stary, nie wiem, ale dostałem taką full serię z LR-ki, nie wiem, czy to była ta zielonka, od górek chyba.
Górek?
Jeden na pewno wbiegał nam na górę.
Tu gdzie ja?
Nie. Bardziej tutaj przy nas. Jeden może nam na kopułę wchodzić.
Ale...
Patrz tutaj, Expo, z zewnątrz, ja będę patrzył kopułę dół.
Ja będę widział, jak będę wchodzić. Tepnąć się do ciebie?
Plec, jest na kopule, jest na górze.
No. Leży.
Super.
Akceptuj.
Już, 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 czekaj, tylko wejdę na sam środek, bo to bezpieczne. Wiedziałem, że się da jakoś wejść. Jest pizda. O kurwa! Nie, proszę, nie! Nie! Przez przypadek zmieniłem sobie na ten, na medy. Lutuje mnie na samym dachu kopuły. No, a, jak go tutaj dojrzeć? Leży.
Super.
Esa. On był gdzieś tam obok.
Stefan Kapi. Super, dobra, zabiliście ich, zajebiście.
S.
O, to ty byłeś, Retu, dobra.
O, ale kołaczki ze skinami, kur, pip.
O kurwa, ale PvP było. Ale dawaj.
Ej, jeszcze ktoś do mnie pizga.
Dobra.
Dobra, więc be careful, bo w takim razie wychodzi na to, że jeszcze jest gdzieś chłop. Jest, uważaj, Kapi. Ale zbobiłeś.
Mam go. Kurwa, Freeza. Mam go.
Jest za drzewem.
Leży.
Dobra, tepaj, Kapi.
To jest marihuana? Nie.
<laughs> Co, dlaczego, jak?
Elektronikę.
Ja pierdolę.
Oko? Nice gameplay, what the fuck, man?
No chłopie się tak spokali, że dostaje dzisiaj na pizdę. Jeszcze niech sobie wyrona postawiam tej matkę zgwałcę.
No na pewno postawię. Jak coś to Rokiu to admin. A, okej. Ogólnie podsumowując to, co się dzisiaj na tym filmie działo, mianowicie jak widzieliście, goście budowali kamperkę nad naszą bazą, ja niestety skończyłem już grać, więc nie było mnie później, ale z tego, co tam mówił Cycuch razem z Denverem, goście po prostu zrajdowali naszą bazę z tego Skybase'a nad nami. Ponoć było ich tam nawet 7, co jest w ogóle łamaniem zasady grup limitu, ale no cóż, niestety takie życie, ale spokojnie, my się nie poddajemy, nawet jak nas raz zrajdowali, to my jeszcze wrócimy. Dzięki za oglądanie, siema.